Biceps to najważniejszy, jeden z najważniejszych mięśni dla wszystkich biegaczy przeszkodowych, bo mamy bardzo dużo przeszkód, gdzie trzeba dużo wisieć i ten biceps przedramię są mega ważne. Reszta mięśni oczywiście też, plecy, klatka piersiowa i tak dalej, ale no jednak łapy trzeba mieć silne w tym sporcie. No, no, mały, ale wariat, mały, ale wariat, jak to mówią. <laughs> E, waży obecnie około osiemdziesiąt jeden kilogramów. E, taka waga na mój wzrost no idealna byłaby poniżej siedemdziesięciu pięciu. Ja też nie jestem jakiś gruby oczywiście, no ale w sportach wytrzymałościowych no muszę sobie też brać pod uwagę to, że tej masy mięśniowej troszeczkę ucieknie, ale to nie o to chodzi. Nie jestem kulturystą, ale mimo wszystko, Rafał, wyzywam Cię na jakiś pojedynek bicepsów przed lustrem. <laughs> Zrób formę, <laughs> bo jak zobaczysz ten film, to się tutaj gdzieś na siłowni, czy nie wiem, gdzie jeszcze będzie premiera, od razu nas wyczytaje na środek i porównamy, kto ma większego bica. Lepiej wyrzeźbionego, no, <laughs> bo większego pewnie masz ty, no. <laughs>